Marek Jakubiak.
Tak, proszę Państwa, nie no, bardzo trudny temat, natomiast dla mnie jest taki dość oczywisty, dlatego że druga strona w sposób wyraźny i prowokacyjny jest tam po to, żeby prowokować, żeby rozbijać, żeby właśnie deprecjonować, żeby ośmieszać, obrażać, szczególnie Jarosława Kaczyńskiego i to słychać, widać i czuć tam na miejscu.
To jest trudne, no to jest trudne po prostu, żeby w ogóle...
I ja też zadaję pytanie, po co? No po to właśnie, żeby prowokować, żeby robić takie sceny, po to, żeby w Europie było pokazane, że nie wszyscy są po jednej stronie, że jesteśmy narodem skłóconym, nawet w takich sytuacjach, kiedy powstał ten pomnik, gdzie są nazwiska wszystkich tam nieżyjących, to i on wzbudza emocje. Już nawet słyszałem, że Warszawa zamierza go zlikwidować, więc powiem, że po prostu zwyczajnie ręce opadają. No gdzieś jest ten umiar, mocium panie, no i trzeba po prostu umieć się zachować w niektórych sytuacjach. Jak są marsze, na przykład tęczowe marsze, to ja się nie kładę tam pokotem, bo mi się coś nie podoba, tylko ja szanuję to, że oni chcą sobie tam demonstrować swoje ideały. Niech sobie demonstrują. Ci chcą się co miesiąc modlić Prawo i Sprawiedliwość przy pomniku Lecha Kaczyńskiego, no to się modlą. No co to przeszkadza i komu, w czym?
No ale to też tak nie jest.
Znaczy ja też.
No proszę zobaczyć też zachowanie Jarosława Kaczyńskiego, który nie toleruje innej narracji jak swoje. Tak? Czyli jeżeli ktoś, tak jak pani redaktor powiedziała, tak? Jest informacja pamięci właśnie tych ludzi. No to dobrze, to albo się zgadzamy, idziemy na kompromis, albo rzeczywiście te walki takie polsko-polskie będą trwały cały czas. No trzeba tego zaprzestać, bo inaczej się tego po prostu zrobić nie da.
I teraz do kogo pan mówi, że trzeba tego zaprzestać?
No właśnie, bo to jest
Bo
Pani, ja mówię do wszystkich środowisk społecznych i politycznych.
taka.
To naprawdę wielka tragedia dla narodu polskiego.
wie pan, ile ja razy to słyszałam w tym studiu, że do wszystkich środowisk społecznych, żeby już się uspokoić i przestać dzielić.
Dobrze.
Dlatego ja proponuję inne rozwiązanie.
Ale żadna ze stron, proszę popatrzeć, żadna ze stron nie ustępuje.
I nie ustąpi.
Mało tego, podgrzewa się tę narrację.
I od razu i powiem panu, i nie ustąpi, i nie ustąpi.
No. Cały czas się podgrzewa, tak?
Właśnie, dlatego.
Wykorzystuje się emocje, zamiast rzeczywiście należny szacunek osobom, które zginęły, oddać i zamknąć ten temat.
Się go, ile firm deweloperskich wpłaciło na konto wyborcze Platformy Obywatelskiej i wszystko by było jasne.
No to pan rzuca teraz grube, grube
Bowiem nie,
To
podejrzenie, panie
ja cyfry znam.
jest, tak, to jest.
pośle.
30%, proszę Państwa, wpłat na konto Platformy Obywatelskiej jest od deweloperów. I nie ma co tu ukrywać, że za obowiązki związane z tego rodzaju zobowiązaniami trzeba płacić, a płacić trzeba zwiększonym popytem.
Wie pan, co pan właśnie powiedział?
Co?
No, że politycy siedzą w kieszeniach deweloperów i muszą im się teraz odwdzięczać.
Nie wszyscy.
No tak.
Niektórzy tak mają. Natomiast
I muszą teraz im się odwdzięczać takim, a nie innym prawem.
No.
<laughs> Lobbying znany jest w Sejmie, ja go widzę co i rusz. Nie dotyczy to tylko Platformy, ale również zapewne lobbingi, tak jak farmaceutyczny, działały w Sejmie również.
Wie pan, ale lobbying może mieć dobre znaczenie też.
Może, ale nie w tym przypadku, dlatego że, proszę państwa, za każdym razem, jeżeli w sztuczny sposób zwiększamy popyt, zawsze się to finalizuje z większą ceną mieszkania. Do tej pory takie doświadczenia są i to są zgodne z ekonomią doświadczenia i nic, żaden ekonomista pani nie powie, że zwiększenie popytu nie spowoduje zwiększenia ceny. To jest po pierwsze. Panią radną muszę pochwalić już drugi raz dzisiaj, dlatego że się absolutnie zgadzam. To są zadania miasta i to są zadania nasze jako społeczeństwa.
To jest jakaś pułapka, prawda? Na końcu tego zdania.
Nieprawda, nieprawda. Ja po prostu uważam, że ludzie powinni w godnych żyć warunkach.
Dobrze?
Natomiast sobie policzyłem szybko, takie mieszkanie 900-tysięczne, tyle kosztuje. Gdybyśmy policzyli sobie je na 10 lat, to znaczy, że 7,5 tysiąca bez żadnych odsetek, sam kapitał będzie spłacany 7,5 tysiąca.
To oczywiście, że tak.
Gdyby to był kapitał, gdyby to było 20 lat, to będzie połowa. Jak wy sobie liczycie, a ja tutaj mam podejrzenia, bo ja dzisiaj informacje miałem takie, że w ogóle ma być ten próg zniesiony, że każdy, kto pójdzie, ma ten kredyt dostać. Proszę państwa, przestrzegam państwa, zawsze bankowcy, zawsze deweloperzy są przyjemni wtedy, kiedy dają kredyt i dają wam mieszkanie.
No ale skąd pieniądze na to, panie pośle? No.
A potem wszystkie obowiązki na was spadają. I pamiętajcie, bankowy tytuł egzekucyjny, co jest ewenementem europejskim, istnieje w Polsce dla uprzywilejowanej grupy biznesmenów, jakimi są banksterzy. I jeżeli to jest tak, że dzięki Platformie Obywatelskiej, niestety i PSL-u, wpadniecie w pułapkę kredytową, to będzie też i waszą winą, bo nie macie wyobraźni.
O, pani redaktor,
Wygłosił pan Marek Jakubiak ogniste,
Syn Franciszka.
to jest oczywiście, wie pani redaktor, dzisiaj z Ministerstwa Rozwoju i Technologii mamy trzy filary.
syn Franciszka, ogniste oświadczenie. No i co pan teraz na to?
Trzy filary budownictwa własnościowego, spółdzielczego i społecznego. Czyli rozumiem, panie pośle, że zarówno samorządy też siedzą w kieszeniach polityków, bo tak by trzeba było to rozumieć.
Ale po co pan tak mówi?
Byłem kilkanaście lat wójtem, więc wiem, jak to wygląda. Bo jak mam...
O, to ciekawe doświadczenia. <laughs> Wójta.
Wie pan co, znaczy w samorządzie, no ja nie wiem, czy ciekawe, czy nie ciekawe, znaczy jaki jest powód do drwin?
No ale dlaczego?
Drwin do tego stopnia, że pan w tej chwili kombinuje przy czymś, co jest jasne i klarowne.
Nie, ja chcę panu powiedzieć, nie, ja nic nie kombinuję. Jeżeli jest dzisiaj możliwość, nie, jeżeli dzisiaj jest możliwość, że samorząd realizuje na swoim terenie budownictwo społeczne, to to złe czy dobrze?
Pani radna to pięknie panu wyłożyła. No, trzeba było słuchać, no. Rewelacja.
Tak, tylko że nie ma narzędzi.
No to dobrze, to mamy jeden temat.
To znaczy tylko, że nie ma narzędzi cały
Drugi temat,
Ale nie z
czas.
to jest budownictwo spółdzielcze.
kredytu mieszkańców.
No ale dobrze, trzeba tworzyć kilka elementów.
No.
Mamy dzisiaj trzy filary i je realizujemy.
A już pan radny, dobrze już, panie wójcie.
Nie, nie, nie. Nie. Natomiast pan wychodzi z takiego założenia, wie pan co, ja naprawdę pana nie obrażam.
Ale co?
Ale nie,
No, więc bardzo bym
Panowie, tak.
może ja tutaj tak...
prosił, żeby to przyjąć, wie pan, pewną zasadę.
Ale jak ja, ale pan wójt to jest
No nie, no ale po co to?
Panie pośle, no.
Proszę pana, ja panu coś powiem.
obraźliwe?
Ja, jak to mówił, nie sięgam w pana życiorys i mnie to naprawdę nie interesuje.
A pan sięga, co mi tam?
Nie, proszę pana, ale Przyjmijmy pewien poziom tej debaty, dobrze? No tak trzeba pewnie zrobić, nie?
Tak, ja jestem za tym, żebyśmy przyjęli pewien poziom tej debaty.
Tak, to ja bym chciała powiedzieć jeszcze o jednym bardzo ważnym elemencie.
Co więcej, myślę, że on jest przyjęty. Tak, i znaczy na razie w ogóle obserwuję taki wielki powrót do tego kredytu, ponieważ był taki moment, w którym można było usłyszeć, że rząd się pożegnał z tą historią.
Tak,
Co więcej, wyszła pani minister Pełczyńska-Nałęcz i mówi, w budżecie jest 0 złotych na kredyt 0%, a potem wyszedł pan premier i powiedział, że no bardzo ostro pod adresem pani minister, że będzie żądał wyjaśnień.
Tak jest, tak było.
Więc coś się wydarzyło po drodze, że kredyt powraca.
Pan Hołownia zresztą mówił o tym, że też nie ma na to pieniędzy.
Tak, no i nie ma, jak rozumiem, waszego koalicjanta poparcia tutaj, panie pośle, nie ma, więc coś się po drodze wydarzyło, że to...
znaczy ja muszę powiedzieć, że oczywiście, że musimy spojrzeć na...
Pani redaktor, tego typu kwestie wymagają oczywiście różnych koalicji, więc trzeba szukać tam koalicjantów, gdzie to jest możliwe. No tyle, to tak
No ale tutaj
Ale
trzeba robić, na tym polega
jest, tylko że tutaj
Ale
polityka.
szukanie
No.
tutaj...
koalicjantów jest akurat trochę pozbawione sensu większego,
Mhm.
o to chodzi.
No nie, no oczywiście, tak.
dlatego że mamy...
Mieliśmy to przykład wcześniej, tak. Będą realizowane inwestycje zgodnie też z potrzebami mieszkańców, a to uchwala jeszcze między innymi organ, jakim jest Rada Gminy, tak?
Czemu się pan śmieje?
Czy miasta.
Wiecie państwo, to jest tak, że
Nie, tak.
No więc...
No tak, ale coś takiego jak Lex Developer zostało przyjęte przez Sejm kiedy?
MPZ-y, miejscowe plany zagospodarowania, proszę państwa, są pisane na przyszłość i mieszkańcy, którzy decydują o tym, nie są zainteresowani tymi planami w ogóle. Tutaj trzeba przestrzennej działalności architektów, odpowiedzialności władz gminnych, powiatowych, miejskich. To musi być, tak jak kiedyś mówiliśmy o 19 dzielnicy w Warszawie. Dlaczego to się nie dzieje? Dlaczego nie buduje się, nie zaprojektuje się dzielnicy? Po prostu ze szkołami, przedszkolami i tak dalej. A deweloper jak chce, proszę bardzo, masz zadanie tu do wykonania, tu do wykonania, tak ma to wyglądać, tak ma to wyglądać. Niestety sprawa wygląda tak, że deweloper ma zupełnie inne cele niż my, społecznicy. Dlatego, że on chce zarobić bezpośrednio.
Ale dlatego, że tak jest napisane prawo, panie pośle. A prawo...
Nie, to jest... Nie,
Nie, prawo jest napisane tak, że deweloperom wolno bardzo dużo.
to jest, deweloper to jest taka sama przedsiębiorczość jak każda inna, tylko są zgadani ze sobą i stanowią dzisiaj, proszę państwa, tak jak pani radna powiedziała, zresztą słusznie, patodeweloperkę, dlatego że oni są dzisiaj jedną wielką grupą, nawet PiS sobie z nimi nie poradził. Dlatego, że już była przecież inicjatywa, że kolejowe tereny przekazujemy i nic nie ruszyło.
Proszę państwa, chcę jeszcze jedną rzecz puścić na koniec.
Deweloperka.
To mamy dosłownie po zdaniu na koniec.
No.
Panie pośle, bardzo proszę.
No, wychodzi na to, że prawem symetrii pan prezydent Duda powinien wycofać podpis z nominacji Donalda Tuska na premiera.
No i co by to dało?
A co Donaldowi Tuskowi daje wycofanie własnego podpisu? Przecież to jest jakaś paranoja w ogóle. Jakby w domu wariatów żyjemy? To będziemy sobie od humoru, dzisiaj tak, jutro tak? To państwo jest, co to jest?
Pani radna?
Ja zalecam bardzo dużo ostrożności. Nie jestem prawnikiem i nie będę tutaj tak jednoznacznych sądów jak Jak pan poseł głosić, ponieważ sprawa jest naprawdę bardzo trudna i myślę, że powinniśmy posłuchać prawników.
Nie jest w ogóle trudna.
I tak jak pokazywał program wcześniejszy, pani redaktor, te głosy też prawników są.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.